Tomasz Nykiel.
Wiktor Marconi.
Witamy w kolejnym podsumowaniu minionego tygodnia. Rozpoczynamy koniec tygodnia. A nawiązując do tego, o czym mówiliśmy w zeszłym odcinku naszego programu, bo zasygnalizowaliśmy podczas naszej rozmowy o możliwym zagrożeniu terrorystycznym. A tu bach, budzimy się pewnego dnia rano, otwieramy portale i widzimy o planowanym zamachu na parlament, na Sejm. Jakieś przeczucie miałeś? Czy jest ktoś jakiś zły sen?
Nawet koledzy z krajowych serwisach dzwonili do mnie, kogo ja znam w ABW, że wiedziałem przed wszystkimi. Nie, to był zupełny przypadek, to był strzał, aczkolwiek trafiłem, tak? W zeszłym tygodniu mówiłem o dorabianiu gęby dla filozofii chuliganów, którzy niejako wzorują się na ruchy terrorystyczne. No i bach, mamy terrorystę, mamy Brunona K., który, no, może nazwać go terrorystę, niedoszły terrorysta albo terrorysta gawędziarz, bo tak naprawdę te jego plany to były bardziej, no, wydaje mi się, że tam jest więcej roboty dla psychiatrów jednak niż dla śledczych, ale pozostaje fakt, że KarkonoszePlay trafiło jako pierwsze.
No ale fakt faktem, że ten plan, który sobie wymyślił ten człowiek, raczej do zrealizowania nie był.
Przemycić 4 tony azotanu, przypuszczam, że to azotany po profilu uczelni, do Warszawy, no, może i się da, tak? Natomiast wprowadzić do Sejmu to absolutnie nie. Podczas takiego wybuchu na pewno ucierpiałyby osoby postronne, ale przewrotu instytucjonalnego to z tego by nie było, umówmy się. Dlatego tym bardziej twierdzę, że chyba przypadek Brunona K. jest bardziej dla psychologa, dla psychiatry niż dla śledczych. Niemniej jednak to jest dopiero początek. Ja niestety spodziewam się, że będziemy mieli taką powtórkę z Breivika, gdzie Brunon K. występuje w sądzie, robi jakieś dziwne ruchy, pozdrawia swoich kamratów, adresuje społeczeństwo swoją mową nienawiści i tak dalej, i tak dalej.
Czy to robi z przekonania, czy z chęci, czy to będzie robił z przekonania, czy z chęci bycia celebrytą, zobaczymy.
No ale kiedy ten proces w Polsce się odbędzie, jak długo będzie trwał, to już całkiem inna sytuacja niż w Skandynawii.
A tuż przed wyborami.
O, być może, tak.
Tuż przed wyborami. Pomnierz moje słowa i Państwa również, tuż przed wyborami na pewno będziemy mieli Brunon K. Show.
A wiemy, że z takimi materiałami już eksperymentował, tracił palce również podczas takich swoich, że tak powiem, zabaw z materiałami pirotechnicznymi.
No, ja szczerze byłem zdziwiony, że z takiej detonacji 250-kilogramowej bomby nikt sobie nic nie zrobił. Ja rozumiem, że to były miejsca odludne, ale tam konkretne ślady, kratery pozostawały. Ani żaden miejscowy rolnik, ani żaden miejscowy leśnik nie zgłosił tego, policja się tym nie zainteresowała. No, jest to sprawa dziwna, ale okej, stało się.
W zeszłym tygodniu wybuchła kolejna bomba, ale już tak w metaforycznym ujęciu, czyli bomba w PSL-u. Zmiana w strukturach tej partii, zmiana u samej góry, no i spektakularna porażka, można powiedzieć.
Spektakularna porażka i ze strony Waldemara Pawlaka ogromna, nie wiem, dawka żalu, zaskoczenia, nie wiem, jak to nazwać. Myślałem, że Waldemar Pawlak jest bardziej wytrawnym graczem, tak? Że potrafi brać na klatę niejedno. A się okazuje, że jednak podejście jego w tym wypadku było takie dość emocjonalne. Zabiera zabawki właściwie cały czas to, co to się dzieje. Wynosi się z rządu, sprząta po różnych spółkach Skarbu Państwa swoich ludzi. Zobaczymy. No, byłem zdziwiony, bo PSL jest partią chłopską, pragmatyczną. I jeśli na takim szerokim kongresie 1087 delegatów, większość, niewielka większość, ale jednak większość głosuje dla Piechocińskiego, to znaczy, że musiał się chłop napracować, musiał jakieś ustalenia poczynić. Zobaczymy, jak mu teraz pójdzie. Widać, że nie bardzo ma pomysł, co zrobić z tym zwycięstwem.
Od razu automatyczna deklaracja Pawlaka, który występuje z rządu w roli wicepremiera. Rozmowa nawet z Piechocińskim chyba dzień czy dwa dni później po tym w siedzibie PSL-u i która dotyczyła najważniejszych spraw PSL-u, która trwała 15 minut.
Bez buzi
Ciekawe, co panowie sobie przekazali wtedy podczas tych 15 minut.
pieczątkę prezesa zarządu. Nie, żartuję. Oczywiście Wszystko przed panem Piechocińskim, ale trzeba pamiętać, że startując, wygrywając te wybory wewnątrz PSL-u, no, wziął na siebie odpowiedzialność za drugą partię, która wchodzi w składzie rządu. Więc teraz musi do rządu wejść. No byłoby dobrze, jakby wszedł. Czy jako minister, czy nie. Ja pamiętam, w rządzie Buzka był taki minister do spraw negocjacji, czy do spraw niepotrzebnych, Longin Komołowski. Pamiętasz? No to może teraz dublować?
Czyli myślę, że taka funkcja do spraw niepotrzebnych nikomu będzie akurat dla nowego przewodniczącego PSL-u?
Myślę, że tak. Jeśli nie chce objąć on w pierwszej osobie Ministerstwa Gospodarki, no z przykrością to stwierdzam, ale Sławomir Nowak czyni postępy. Tak? Bo Piechociński mógłby aspirować do infrastruktury, on się na tym zna. Myślę, że zna się lepiej niż Nowak, ale Nowak czyni postępy. Nie sądzę, aby premier Tusk chciał się pozbyć Nowaka akurat w tej chwili. Przy czym no, umowa koalicyjna, lepiej pozbyć się Nowaka niż nowe wybory, tak? Choć sondaże różne rzeczy wskazują. Zobaczymy, jak to będzie.
Właśnie, zmiany w PSL-u to tylko problem dla ludowców, czy też dla koalicjanta, dla Platformy Obywatelskiej?
To idzie w parze. To idzie w parze. Jedno z drugim nie da się postawić czerwoną linię, że tu są problemy partii, a tu są problemy koalicji. Widzieliśmy to zresztą przez cały tydzień.
Teraz troszeczkę przejdźmy na nasze podwórko, czyli w Karkonosze. Jadąc na jakiś materiał ostatnio w zeszłym tygodniu razem w samochodzie o tym dyskutowaliśmy, o pomyśle superkarnetu, który miałby, tak powiedzmy, integrować stoki w Karkonoszach, żeby turysta przyjeżdżający mógł skorzystać w kilku różnych miejscach, ale ten pomysł nie spotkał się tutaj z aprobatą wszędzie. Taki dosyć mocny artykuł, chociaż bardzo słabo uargumentowany na łamach Gazety Wyborczej.
No właśnie. Profesor Klaus Bachmann, który wykłada w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej we Wrocławiu, członek PPA, czyli Polskiej Partii Agory, który przez Agora jest lansowany. Zobaczymy, czy wystartuje do Parlamentu Europejskiego, czy w wyborach samorządowych, jeszcze tego nie wiemy. Wiemy, że jest ostro grillowany, pan profesor. Wyszedł z pomysłem dziwnym, a mianowicie zaczął krytykować ten superkarnet.
Jak dla mnie to pomysł łączenia usługi, ułatwienie życia dla turysty, dla narciarza to jest zawsze dobry. No ale ja nie wiem, czy pan Klaus Bachmann wykłada politologię, filologię, nie, na pewno nie ekonomii, tak? Dlatego, że jakby wykładał ekonomii, to by wiedział, że pomysł może ten nie jest doskonałym, ale tak jak już mówiłem, jest dużym krokiem do przodu. Owszem, pan profesor mówi, że był w Austrii. No, fajnie, ja nigdy w Austrii nie byłem. Że tam minibusy krążą pomiędzy stokami i to czyni ofertę austriacką lepszą od naszej tak czy siak. No, ja powiem tak, ja nie zgadzam się. Wiem skądinąd, że w Austrii ta infrastruktura jest niekiedy lepsza, ale niekiedy też starsza niż to, co my mamy, nowe stoki, nowe wyciągi wybudowane. Od kolegów, którzy zjeżdżają w Austrii i we Włoszech, wiem o ciekawym procederze. Tam na stokach policja wręcza narciarzom takie ulotki i różne mają ulotki w zależności od stopnia zaawansowania umiejętności narciarskie tak, klienta.
Narciarza.
Na przykład starym wygom dają ulotki pod tytułem zapnij wreszcie ten kask, nie? Bo taki nie zapina kask. To tak przenośnie powiem tak. Panu profesorowi Bachmanowi, szosującego na stoku ekonomii i inicjatyw gospodarczych, ja za pośrednictwem srebrnego ekranu wręczam dzisiaj ulotkę pod tytułem Nie zjadaj pan żółty śnieg, bo jako ekonomista jesteś totalnym dnem. Nie zajmuj się już inicjatywami gospodarczymi, bo się na tym nie znasz.
A jeżeli chodzi o ekonomię, no to teraz jeleniogórski budżet jest przygotowywany i też zastanawiają się radni wraz z prezydentami nad tym, jak wszystko dobrze podopinać, nie tylko jeżeli chodzi o budżet samego miasta, ale również spółek miejskich. Tutaj mam na myśli MZK i szykuje się podwyżka biletów teraz na... i
Trzeba było zabrać więcej z MZK, dać więcej na fontannę.
<laughs> No, zobaczymy, jakby to starczyło. Co ty sądzisz na temat takiego pomysłu? Bo w sumie patrząc też z perspektywy ostatnich lat, no to mieliśmy jedne z najtańszych biletów, ale teraz już będzie kolejna podwyżka. Są też propozycje opozycji, na przykład ruchu Palikota, a żeby na przykład na odwrotnych stronach biletów jednorazowych umieszczać reklamy i w ten sposób pozyskać pieniądze.
I rozumiem, że opozycji poza Radą Miejską, tak?
Radą.
No, nie.
Ale konferencja prasowa ostatnio też była zwołana, mówili o tym po prostu działacze ruchu Palikota.
Okej. Trzeba szukać pieniędzy tam, gdzie można, tak? Ale to nie jest zadanie dla Rady Miejskiej, to jest zadanie dla prezesa MZK, który drukuje te bilety.
MZK.
No już Nie wolno nam mieszać, tu znowu pojęcia ekonomii. Nie wolno nam mieszać kierowaniem spółki komunalnej z zadaniami, które są właściwymi dla Rady Miejskiej.
Ale to mimo wszystko radni zdecydują o tym, czy ta podwyżka będzie i jaka będzie.
Radni, jestem tego świadom, tak jak MZK, tak jak z MZK gospodarujemy, taką mamy dziurę bądź zysk. Ja nie wierzę w to, że spółki komunalne koniecznie muszą wypracować zysk jakikolwiek, dlatego że one mają przede wszystkim służyć mieszkańcom. Tylko pytanie, ile można tolerować takiej dziury w budżecie spółki poszczególnej, tym bardziej, że na początku tej kadencji mieliśmy zapowiedzi, szczególnie od wiceprezydenta Papaja, jak te połączenia będą zracjonalizowane, że teraz już autobusy nie będą wozić powietrze. Pamiętacie Państwo, pamięta Pan redaktor, tak?
Mhm.
Że teraz już ten okrojony rozkład jazdy będzie obsługiwał większą ilość pasażerów, bo jest bardziej atrakcyjny, a wyszło jak zwykle.
Rozkład jazdy. A jeździsz autobusem?
Nie.
No właśnie, to więc ciężko, ciężko ocenić. Ja też nie jeżdżę, więc...
Nie, nie, aczkolwiek w 2010, wróć, na początku roku szkolnego, kiedy weszła ta reorganizacja, pamiętam, byłem świadkiem takich scen dantejskich, kiedy dzieci do autobusu, nie, kiedy dzieci gromadziły się, jak to robiły przez ileś tam lat, na przystanku, który był zlikwidowany, autobus przejeżdżał, kierowca ze łzami w oczach, bo widzi, że ludzie stoją i czekają, musi jechać dalej, bo taki ma rozkaz, a dzieci gonią za autobusem i płaczą, bo wiedzą, że jak się nie dostaną do szkoły, to ojciec da im w skórę, bo jakie to tłumaczenie, że autobus nie stanął.
Ale słyszałem. Do autobusu się nie mieściły?
No,
Rzeczywiście kuriozalne. Na sam koniec króciutko jeszcze chciałbym do Karpacza przejść, bo tam kończy się budowa tunelu i Karpacz będzie tak naprawdę funkcjonował całkowicie inaczej niż teraz. Ta ulica główna, którą przejeżdżamy przy Kolorowej, przy Urzędzie Miasta, zostanie zamknięta i to stanie się deptakiem Karpacza, czyli Karpacz zyska centrum, a teraz będziemy Karpacz objeżdżali inną ulicą i przez tunel pod stokiem Kolorowa. Myślę, że Karpacz dużo zyska na tym, że to tak naprawdę stanie się takim lepszym kurortem?
Cześć i chwała panu Bogdanowi, burmistrz Karpacza, który wreszcie doprowadził ten projekt do końca. Oprócz tego chce brać na swoje barki samorządu również odśnieżanie ulic powiatowych, tak żeby było to dobrze wykonane.
W 2009 i jeszcze na łamach Jelonki, jeszcze w Pałacu Paulinum, pytałem pana burmistrza, co będzie, kiedy w dużych hotelach, tak, będę robił reklamę Gołębiewskiego, jeśli pozwolisz, kiedy w Gołębiewskim będzie zmiana turnusu, co się będzie działo, kiedy 1500 ludzi będzie chciało wyjeżdżać z Karpacza, a dużo to 1500 w drugą stronę.
A ja drugie 1500 wjechać.
Oprócz tego, to nie jest tylko kwestia samych turystów, ale tam trzeba, nie tylko do Gołębiewskiego, ale również do innych dużych hoteli, trzeba zawieźć pościel, zabrać brudną, catering i tak dalej. No i burmistrz w 2009 właśnie opowiadał o tych ambitnych planach, które dzisiaj są zrealizowane. Trwało to krótko, trwało to długo, nie wiem. I trwało to tyle, ile musiało trwać widocznie. Dobrze, że tego tunelu mamy. Karpacz zasługuje na dobrą komunikację i może kiedyś na skibusy, które będą go łączyć ze Szklarską Porębą, tak aby Herr Bachmann był zadowolony.
Był zadowolony. To tunelem pojedziemy jeszcze w tym roku, a my spotykamy się za tydzień.
Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.